Siema, dzisiaj będzie test zapalniczki żarowej, kupionej za dwa złote i dziesięć groszy. Nabita jest gazem pełno. Firma jej jest Alina chyba, tak, Alina. Jest na maksymalnie dane na plus i tak się ona pali. Nie widać, bo jest lampa błyskowa włączona, ale pali się naprawdę dobrze. Polecam takie coś kupić, już mam taką drugą, już ją testowałem na polu. Wiater nic ją nie zgasi i specjalnie dla was zrobię wam taki test. Za chwilkę pójdę, wezmę kamerę, pójdę na pole i pokażę wam, że nie zgaśnie na wietrze. Jestem na polu, mam zapalniczkę. Widzicie, ona cały czas się pali. Polecam taki przedmiot. Jeśli się filmik spodobał, proszę zostawić łapkę w górę i subskrybować. Piszcie w komentarzach, co ma być następnym testem albo unboxingiem. Zapraszam na następny odcinek.